Kamila, ostatnio jak z tobą miałam przyjemność rozmawiać, to dopiero co odnajdywałaś się w nowej roli. Teraz jak mniemam, już troszeczkę lepiej ci wszystko idzie i zapewne już bardziej jesteś doświadczoną mamą. Jak się czujesz?
Właśnie tak, jakbym zbierała codziennie nowe doświadczenia i rzeczywiście z wieloma rzeczami się oswoiłam, ale mam takie poczucie, że codziennie jest coś nowego, więc nie wiem, czy da się tak w 100% oswoić. I to mówią nawet mamy dorosłych dzieci, także dużo przed nami.
Co jest dla ciebie najbardziej zaskakujące w macierzyństwie?
Chyba to jak właśnie jak bardzo dużo się zmienia i już ci się wydaje, że jesteś przygotowana, że ma się swój rytm, a nagle twoje dziecko się budzi i o poranku są nowe umiejętności i nowe sytuacje, do których się musisz nowo przyzwyczaić.
Aleksandra Kwaśniewska na swoim Instagramie dodała taki dość wpis intymny, mówiąc, że na przykład ona miała taki moment w swoim życiu, że właściwie już wszystkie jej koleżanki zostały mamami, rozmawiały o dzieciach, ona nie do końca już miała o czym z nimi rozmawiać, no bo to nie był temat jej bliski. Czy ty też tak czułaś, zanim zaszłaś w ciążę?
Myślę, że miałam dużo koleżanek, które jeszcze nie były mamami, więc miałyśmy taką swoją przestrzeń twórczości, realizacji siebie, zawodową, że jakby bardzo dużo było w tym pracy i gdzieś to macierzyństwo było ciągle odkładane na później, ale oczywiście też mam w gronie swoich przyjaciółek mamy i jakby patrzyłam na nie tak z czułością i z taką myślą, że o, też już bym chciała. <laughs>